Ty, klucz mam. Nie!
Czy...
<laughs> Nie mogę!
<laughs>
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Taki, to chyba taka pierwsza część tej gry.
No ta no.
Jakieś osiągnięcie przyszło.
Znaczy ja nie wiem, czego się spodziewać, ja nie wiem, czy to jest... Bo to w ogóle inne ten. O, co jest, kurwa? To niezła gierka za 130 zł. Dobre. Łapka. No i teraz jestem. Zabieram to. Kurwa. Dobra, zabieram piłkę.
Ja tam piłką w ciebie właśnie rzucałem.
Kurwa, ładnie się buguje. Coś tak czułem, że jak się chwycą za kopa w tej gierce, to może się tak skończyć.
Ja no jak inne studio robiło to.
Banda nieudaczników. Ale to robiło całkiem duże studio. Oni robili tego. Najnowszą gierkę teraz Dragon Balla. I też im chujowo wyszła. Się wszystko sprawdza, takie docipy. Tu za klamkę trzeba.
No chodź na przycisk, chodź na przycisk.
To, że we dwóch? Nie mogę z tobą.
To zajeb tam.
No. Co teraz? Jezu, ty, już mam dwie rzeczy do robienia pod rząd. Niesamowite. To jest chyba pode mnie mapka.
Z łuku to tylko strzelam na razie w liny.
No ja już mogę łańcuchy rozwalać. O, ta postać. <laughs> Dobrze, że mi ją dałeś. Kameramenowi. A. Pchamy. Ej, a pomożesz mi?
No właśnie.
Okej.
Limit osób pchających.
O, jest. A to do siebie? Więc co jest?
Fajnie. Tu się chyba wygląda, jakby można było.
Bierze tą lampę. Ale szwindel. Trzeba się doszukiwać takich rzeczy tutaj. No. No hopsaj na górę.
Jakaś ścipcia. Nauczycielka. Właśnie, w poprzednich częściach było takie coś, że coś kojarzę, że jakaś trauma ze szkołą czy coś takiego, nie? Masz, to dla ciebie, przystojniaku.
Wezmę dla swojej kobiety.
Zostaw sobie tu na później, połóż. I tam faktycznie była nauczycielka. No to było zajebiste, nie? Tylko że to było dobrze zrobione, ale widzę, że powtarzają się. Ty!
Ty no zajebała mnie.
<laughs> Tak czułem, że to miejsce jest specjalnie do schowania się. Odwróci się, na 100% się odwróci. <gasps> No kurwa, no, zostaw mnie. Ej, ale przecież...
Ty skolowałeś to, że się odwróci.
No ale... Ale odwróciła się, ale pomyśl o tym, odwróciła się dokładnie w tym samym momencie, co ja zacząłem iść? No jakie były na to szanse? Ty kurwo! Nie złapiesz mnie. Ej, ale widzisz? Ona się nie odwróciła. Też masz wrażenie, że powinniśmy się przesunąć?
No.
<laughs> Ale poczekajmy, dajmy się temu rozwinąć.
Stoimy pod lampą.
Wiedziałem. <laughs> To czuj, to czuj. Celuj. <laughs> Pod biurko celuj. Łap mnie za rączkę mnie złap. Stresuję się.
Chodź, chodź. Sorry, ja nie mogę już z ciebie łapać.
Ty, ale gdzie?
Nie wiem.
Kurwa, wiedziałem! O! Łe! Ktoś coś dał dla mnie. No dawaj.
Czemu on nie może złapać tych drzwi? No?
To przecież łapał. A, to i tak nic nie dało. Coś czuję, że to trzeba przewieźć.
Zajebie jest, kurczę.
Dawaj przez tą szparkę.
Prąd jest.
O, zajebiście. Dawaj go.
Włączyłem, włączyłem. O, tu. Szybko, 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 szybko. Się włączy.
Co się włączy? Aha, po kałuży. O kurwa. Ty wiesz, że nawet tego nie skminiłem? No ja pierdolę. Ja.
Nie wiem, mogą oni ostrzegać, że będzie ta baba.
Nieprzejebane to jest. Ja teraz będę cały czas mówił, że w poprzednich częściach, ale faktycznie w poprzednich częściach nie było tak, że od razu cię łapała, nie? Tylko miałeś chwilę na schódkę i później wjeżdżała, a tu jest kurwa cutscenka i od razu jest dzida, nie?
Tu już na środeczek widzę, że będziemy szli.
Ale kiedy?
Chyba się nie można biegać rzeczywiście.
No mówię ci, że nie można biegać, bo coś zrobili to skradanie. Znaczy nie można biegać. O, pudełka, pudełka, pudełka.
Czekamy do końca, czy gdzieś idziemy?
Nie, no z dupcando chyba. No do prawej. I tu na lewo. Po schodkach. Szybko. Dawaj, dawaj, dawaj!
No chyba se żarcisz. Żarcisz.
Ty, dobra, łapła cię.
Ale czemu?
Nie wiem, a ten? Wstałeś, czy...
Nie no, na kucaku cały czas.
Ej, ciekawi mnie, jak wygląda programowanie tego, że właśnie ona, jak cię zobaczy, jak wygląda jakby jej pole widzenia, jak to się programuje, nie? Chuj mnie to ciekawi. Miłego wieczorku wam, dzięki również.
To jest jak postać stoi, to ją zabij i tyle.
No dobra, ale wiesz, że żeby musi najpierw zobaczyć cię, nie? Dawaj, dzida do góry. Też?
Mi się wydaje, że nieważne gdzie jesteś i jak staniesz, się ruszysz, tak przybieg.
Nie wiem, nie jestem programistą.
Ja też nie. O,
Nie wiem. Gdzie ty jesteś? Oż ja pierdolę. No to teraz dodżuj, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. Świetnie.
W którą stronę? W którą stronę?
Aha, labiryncik. Ty, tu coś jest. Ty, upuszczę jej to na łeb. Znalazłem znajdźkę. Jo!
Co wziąłeś do plecaka?
Nie wiem. Pluszaną zabawkę jakąś. Pluszową w sensie. A tu na lewaśkę coś jest?
Tu, tu, tu.
Ale może znajdźka? Chyba raczej nie.
Zbloczyłem się.
Sianko. Oj, stój.
Nie mamy już parasola.
Faktycznie. Chyba musimy tu zejść. Aha, musimy się podrzucić. Dawaj. I ona nas będzie goniła.
I coś klikam, czy...
Tak. Ona nas będzie gonić od tego momentu. Wiedziałem. Kurwa, jak to było proste do przewidzenia. Dawaj. Aaaa!
No.
A jakie były szanse, żeby przed nią spierdolić? Ci da od razu. Może można ją zdodżować jakoś? Dawaj, szybko. Ej, dobra, ta gra jest...
Nie, coś tu.
Albo my coś robimy źle, albo ta gra jest niemożliwa do przejścia. Albo dobra, ty mnie podbij, bo ciężej się ucieka, jak się skacze. No i już bądź przy drzwiach. O kurwa. No i patrz, ja idealnie zdążę zawsze. Tylko ty wjeżdżasz, kurwa. Masz tylko D trzymać. Ja idę na lewe drzwi.
I coś się walnęło teraz.
Tak. O kurwa.
O. A i teraz akurat walnęła ją jakąś rurą.
A to nie tak, że mieliśmy po prostu być na danym dystansie od niej i ten?
Pewnie ta.
<laughs> Tylko za każdym <laughs> razem cię łapała?
<laughs> Czyli raz ciebie też złapała.
No to prawda w sumie.
<laughs> O, tu dziurka.
O, tu. Na spokojnie. <laughs> Na spokojnie.
Nie mogę spacji kliknąć.
Radzisz sobie... Okej, czyli moja postać jest... Jednak jest upośledzona. Nie mogę spacji kliknąć.
Nie możesz być za blisko ściany.
Kawał programowania odjebały chłopaki, widzę.
Nie, czekaj, czekaj.
<laughs>
Bo ja odganiam.
Dobra, no.
Świeć mi. O! Smart, smart. Idźcie stąd, roboki. Ugh. Patrzę ci się na dupę.
A?
Na dupę ci się patrzę.
Nie można tak.
Bo?
No, bo ty masz kobietę.
Co ty mówisz, że jestem gejem przecież?
Żartowałem. Nie masz jednak.
Znaczy, żartujesz sobie z osób homoseksualnych.
Nie, ja szanuję.
Widać. <laughs>
Sam jestem.
Wow, grubasów tu przerabiają na mięso. Jedyne słuszne rozwiązanie.
Nie przerabiają, tylko oni ciężko tyrają.
No nie, no to
Temu się chyba przysnęło.
czemu grubasy wiszą na takich tych... Ciężko...
Przecież oni robią. Tamten klikał coś.
Nie wiem, strasznie dużo tu cukierków, więc myślałem, że po prostu grubasy na pełnej tutaj są uczone, a później przerabiane. Jest! Co to koniec tej walki z babeczką? Przeszliśmy gdzieś indziej.
Jolo?
Cukierkowa łąka. Czuję, że trzeba się za ten kontener schować.
Ja nie.
Albo nie?
O kur... Za chwilę nas chyci.
Nie. Kurde, muszę to przepalić, bo się zestresowałem tym całym ogromem. My jesteśmy malucicy. Ty, ile ja mam tu zużytych paczek? O, przepraszam. Gdzie jest dobra paczka? Kurwa, ta jest zużyta. Ta jest zużyta.
A i to przejście było tak, żeby sobie przejść. Ja piti.
Nie, bo chodzi o to, że oni lubią pokazywać... Zawsze były te kadry w tych grach. Zawsze są jakieś te kadry, że nagle się oddala kamera i jest pokazane, jak jesteś malućki, bo jest Little Nightmares. Chyba. Nie wiem, zgaduję tak. Taki styl po prostu tej gierki jest.
O. O kurwa! Ty, prawie mnie oblezły. No, jak nie przerabiają? Zobacz. Gruby normalnie tu leży, ręka jakaś.
Mu się umarło.
Nie, wydaje mi się, że przerabiają grubasów. A zresztą to jest bardziej optymistyczny dla ciebie scenariusz, bo ty nienawidzisz osób otyłych.
Nie, no co ty mówisz?
<laughs> Zepsułem ci teraz PR?
Tak ogląda to jakaś moja przyszła żona i teraz pomyśl tak.
Nie no, twoja przyszła żona poszła w kimę. A shotów nie będzie oglądała przecież. Jest szalona. Chyba nie masz tyle czasu wolnego. Miau. Okej. Dobra, biorę łyka wody, mam nadzieję, że nie trzeba będzie teraz uciekać. Wrona.
Iu.
I pająk. Ty normalnie mi kciuka spina. To za nią. No jasne, że tak.
Myślałem, że można tam skoczyć na półkę w środku.
Nie wiem czemu, ale śledzenie tej głównego złego zawsze jest zajebistym pomysłem w tych grach. Nie. Dobra, myślałem, że nas będzie gonić.
Coś tutaj może...
Okej.
O.
Szybko. Proszę cię. <laughs> Będzie ucieczka. Łapa. Sprawnie idzie.
No wciskaj się.
Dobra, kurwa. Sprawnie poszło, ale zatrzaśnie nam tą windę. Nie, dobra.
Mam nadzieję, że nas jeszcze będzie goniła, no bo...
Postać to by w tej szparce literalnie... O!
O kurwa, wiedziałem.
Ej!
Pchaj te drzwi. Drzwi pchaj.
Gdzie są drzwi?
Cicho, cicho. Kurwa. Naprzeciwko nas były, po prawej. Trzeba od razu je pchać.
A to pchałem je.
Czy się ukrywać mamy?
Tam było tak ciemno, że ja w ogóle tego nie widziałem.
Ty, klucz mam. Nie!
Że...
<laughs> Nie mogę! Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
<laughs>
Kluczyk mi chwycił, skurwiel. A bo nie, tu są małe drzwiczki jakieś? Dawaj. Pchaj, pchaj. Pchaj, nie pchasz.
Tam?
Ty, dobra.
Teraz pchałem.
Ty, nie wiem, co my mamy zrobić.
Czy... Albo spray na pająki znaleźć.
Może tam po... Może tu po lewo gdzieś? Tak, po lewo jest skrytka. O.
No to, bo teraz się dłuższa cutscenka odpaliła. Ja nie wychodzę.
No dobra. <laughs> No dobra, to, że ona ma te nogi tak jak pająk, to trochę jest obrzydliwe, ale dla mnie tylko dlatego, bo ja się brzydzę pająków, nie? Ale logo to nie jest w ogóle ani straszne, ani nic. O, zmieniłem tory. To źle. Ma być tak. Panie konduktorze.
Jo, ciężkie to jest.
Mogę ci pomóc? Mam wrażenie, że nie pomagam.
Źle zmieniłeś.
Dobrze jest.
No nie.
No jak nie?
Patera. Blokada.
Zostaw mnie.
Pierwszy raz torowisko widzi.
Ale jak? Co ty robisz?
Mają dojechać do końca i odpalasz i zawracasz.
No tak, no.
Czekaj. Jeszcze trochę. W lewo. W lewo. Teraz.
No przecież zmieniłeś właśnie na to, skąd przyjechaliśmy.
No nie. Prosto teraz jest. Ty, a na ten hak nie trzeba się powiesić?
Okej.
Co tam był? Jedziesz tu, debilu?
Dawaj.
No nie mogę.
Okej, ja też nie mogę. No to nic, no to pchamy do tego. Może z rozpędu musimy wykoleić je.
No to wygląda, jakby miał się tam przewrócić, ale taką prędkością to chodzi, że obok ciebie chodzi? Czy...
Nie, no z drugiej strony. Strzelaj.
O! <laughs>
Czyli w ogóle nie w tą stronę, co myśleliśmy.
To po co tam jest ten?
No bo dla zmyły, no.
Patrz ten.
Mylą nas cały czas.
Uuu, teraz coś nam tu da.
Kurwa.
Ja weź kluczem przydób w kur...
A nie sięgnie. Nie sięga. Nie no, to wygląda autentycznie, jakbyśmy mieli ten. Jakbyśmy mieli pociągnąć za tą wajchę i wtedy jakieś gówno stąd zlatuje.
No, tylko...
Dawaj, pomóż mi. Nie, chyba nie.
Nie wiem, czy to dodaje prędkości w ogóle.
Nie, chyba nie. A może podsadzić się musimy?
Ja próbowałem przy tym stanąć tak pod posadzkę i też mi nie dawało to.
No. Kurwa, no. My jesteśmy głupi, czy?
No nie wiem.
To powinno być dziecinnie proste.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Nie dojechaliśmy wózkiem do końca. Pomóż mi.
XD.
<laughs> Tak czułem, że to może być to. <laughs> Ale jesteśmy kurwa głupi. O.
Mali agenci. Małe szponty tak zwane. Bardziej do lewej. Idzie. Idzie. O! Nie pierdol, że zaś ucieczka. Dawaj, dawaj. Sięga! O ta dziwka. O to szmacisko, jakie łapska ma długie. Nie. Proszę cię, wskakuj. Nie wskoczyło mi. Ej, nie wskakuje mi. Dobra, dobrze, że to nie był żaden event, tylko... O. Run away, bitch. Kurde. Ej. A, okej. Przeszło dalej. Miałem laga jakiegoś. O kurwa! <laughs> Ale pech!
Nie.
Ale pech! Dobra, zmieli ją.
Nie się.
Prasa hydrauliczna. <laughs> Dawaj, rączkę weźmiemy.
Nie mogę się ruszyć.
Ja też się zbugowałem. O. Coś jest tam dalej? Co jest w tamtym pokoju, co byłeś?
Chyba nic ciekawego.
O, no i zajebiście. Będzie sejwik. Dawaj, ciągnij mnie.
O.
Dobra, zobaczmy cutscenkę. No a gdzie ja? O. Jezu, martwisz się o mnie. O, zmarłem. A. O. No i co, kończymy chyba to na dzisiaj, nie? Dzięki i trzymajcie się, elo.